Cześć, to Andrzej, zaczynam to trzeci raz i nie mam siły, bo jestem naprawdę wymęczony tym motocyklem, ale w pozytywnym sensie. Myślałem, że będzie inaczej, bo początek był dosyć niewinny. Oto K T M osiemset dziewięćdziesiąt S M T, czyli supermoto turystyczne. Początek dnia był naprawdę, znaczy koniec zresztą też, bardzo przyjemny, bo moim przewodnikiem był Chris Fillmore, e, rekordzista w trzech klasach, z tego co wiem, w wyścigu Pikes Peak, e, który już zostanie tym rekordzistą na zawsze, bo wiecie, wyścig Pikes Peak został zablokowany dla motocyklistów i on zapisze się na kartach historii jako człowiek, który najszybciej z dołu na górę wspiął się. I gość nie jest idiotą, bo wie o tym, że prędkość na wprost jest bez sensu, znaczy nie wnosi nic, że najważniejsza jest zabawa w zakrętach, więc jeździliśmy po prostych, w wielu momentach powolutku, spokojnie, więc dzięki temu mogłem poczuć, że to jest naprawdę motocykl turystyczny, bo jak nie jedziesz powoli, to zawieszenie z ogromnym skokiem jest takie mięciutkie, silnik jest gładki, ochrony przed wiatrem nie ma, no bo ta szyba jest niska, ale można akcesoryjne sobie wybrać, wiecie, chyba dwie jeszcze, czy trzy inne, e, do wysokości, ale jedziesz tym motocyklem i czujesz, że to jest motocykl, którym naprawdę można podróżować. A wtedy wpadaliśmy w zakręty i chlast, i chlast, i chlast, i chlast. I tak mięciutko, i tak przyjemnie, bo to zawieszenie, e, ma ogromny skok, e, sto osiemdziesiąt z tego co pamiętam, ale mogę się mylić, bo jestem podekscytowany po dzisiejszym dniu. I jedziecie i ten motocykl jest taki miękki, tak fajnie przerzuca się w tych zakrętach, ale jednocześnie zaczyna ci cisnąć i ono daje wam coraz więcej wsparcia, coraz więcej wsparcia, więc zaczynasz jechać coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej, aż w końcu lądujesz, e, na wydarzeniu specjalnym, na odcinku specjalnym, Hill Climb to się nazywa.
Nie masz kółka zapoznawczego, jedziesz w ciemno i po prostu musisz zaufać e, tej maszynie. I jak jej zaufasz, to okazuje się, że jedziesz za wolno, bo limit tego sprzętu jest po prostu gdzieś, gdzieś, gdzieś tam. Mówię oczywiście o limicie na, na drogach publicznych, to, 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 to nie jest tor wyścigowy. Wydaje mi się, że na torze wyścigowym ten motocykl będzie dosyć, e, dosyć miękki. Możemy klikać tutaj regulację zawieszenia z przodu i z tyłu, ewentualnie zrobić sobie e, upgrade, czy ulepszyć to zawieszenie, wymieniając na komponenty W P w, kategor-, w katalogu, ale w warunkach drogowych ten motocykl jest po prostu niewiarygodny, jeżeli chodzi o jazdę po zakrętach. I to jest taka tradycja, która jest kontynuowana, bo nie ukrywam, dziewięćset dziewięćdziesiąt S M T K T M sprzed wielu lat to był jeden z moich ulubionych motocykli, bo to był sprzęt turystyczny, który był naprawdę wygodny, dało się nim jechać, ale jak chciałeś go zamienić w zwierzę po prostu rypiące na tylnym kole, ślizgające się do zakrętów, atakujących każdy winkiel, to on się tym stawał. I to jest dokładnie ten sam charakter, jeden do jednego, tylko że w nowym wydaniu. W tym przypadku cylindry są dwa obok siebie, a nie V-ka, bo wiecie, dziewięćset dziewięćdziesiąt następcą jest dwanaście dziewięćdziesiąt i szczerze dwanaście dziewięćdziesiąt S M T to ja bym się chyba aż bał, bo tutaj te dwa cylindry są po prostu niemalże idealne. sto pięć koni, sto newtonometrów. E, I wiemy, że ten silnik może być mocniejszy, bo w Duke'u ma sto dwadzieścia kilka koni, ale to nie ma sensu, bo ten silnik w tej konfiguracji do siedmiu i pół tysiąca obrotów jest silniejszy niż ten w Duke'u i szczerze, ja dzisiaj nie zapuszczałem się powyżej ośmiu tysięcy obrotów za bardzo. Nie było takiej potrzeby. Brap, brap, brap. Jedziesz, wychodzisz z zakrętu, brap. On się chętnie unosi na, na tylne koło, ale nawet nie o to chodzi. Chodzi o tak chętnie wyjeżdża z tych zakrętów. Wpadasz w kolejny zakręt, hamujesz, naciskasz trochę tylny hamulec, redukujesz, w odwrotnej kolejności, hamujesz, redukujesz, naciskasz tylny hamulec i, i się ślizgasz. Końcówka dnia, to ja już się czułem trochę, jakbym jeździł bardziej na snowboardzie niż na motocyklu. Po prostu ślizgaliśmy się w każdy zakręt, to było pod taką kontrolą, że, że w to po prostu nie wierzyłem i cieszyłem się z tego, bojąc się jednocześnie, no bo jednak o ile ten wyścig pod górę mieliśmy zamknięty odcinek drogi i sesje zdjęciowe mieliśmy zamknięte odcinki drogi, to w wielu momentach to była droga publiczna, my tam... Przyczepność tych opon, to są Micheliny G P, jest niewiarygodna, zachowują się prawie jak sliki, ale też musimy pamiętać, że sardyńskie drogi mają niewiarygodną przyczepność, więc jeszcze trzeba będzie to, wiecie, tak jakby podzielić przez nasze drogi, ale nie zmienia to faktu, że no, Na pewno, na pewno przyczepność tutaj jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Elektronika tak samo, mamy tryb track, czyli w trakcie jazdy możemy sobie zmieniać poziom kontroli trakcji i co najważniejsze, w końcu możemy w trakcie jazdy, zamykając gaz, przytrzymując guzik, wyłączyć całkowicie kontrolę trakcji, więc wtedy możemy robić prom, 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 prom. Na tylnym kole tak naprawdę jak długo chcemy. Quick shifter góra w dół, przełączamy kiedy chcemy. No wszystko działa w tym motocyklu, petarda. Jeżeli chodzi o zmiany, bo, bo to jest dosyć ważne, bazą był Adventure R i zmiany są duże i nieduże jednocześnie, bo ma, trzeba było dostosować geometrię maszyny, bo z przodu mamy siedemnaście cali zamiast dziewiętnastu, dwadzieścia jeden chyba w Adventure R jest, e, cokolwiek. siedemnaście cali z przodu, więc od razu trzeba było dostosować geometrię maszyny. E, mamy inny offset widelca, cały widelec jest inny, cały amortyzator tylny jest inny. Zmieniono zbiornik paliwa, jest mniejszy, bo ten motocykl ma jeździć po drogach asfaltowych, po fajnych drogach krętych, gdzie są stacje benzynowe. I chodziło o to, żeby ta masa na dole nie była aż taka duża, żeby masy było, rozłożenie masy, punkt ciężkości poszedł trochę w górę, żeby ten motocykl chlastał w zakręty jak szalony i to oczywiście e, robi. Hamulce, e, klamka dosyć sztywna, zwykła, nie radialna, to jest takie trochę e, zaskoczenie, ale szczerze cały dzień używałem jednego palca na przednim kole. Ten motocykl jeździ jak marzenie, ani w jednym momencie nie zabrakło mi siły hamowania, czy to, czy to ślizgając się, czy po prostu hamując na wprost. A B S świetny. Kontrola trakcji, nie było opcji, żeby jej poczuć na tych, na tych drogach z tą przyczepnością. E, nie było na to szansy, musiałbym na siłę zrywać tą trakcję, ale w sumie nie czułem się, że chciałbym to robić. Więc kontrola trakcji dopiero na śliskich drogach będzie można poczuć, ale ufam, że, e, że będzie ok. Cały dzień, drugi, trzeci bieg, brap, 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 brap. Genialna po prostu jazda z Chrisem. To był, to był zaszczyt jeździć e, z takim człowiekiem i obydwaj się naprawdę e, dobrze, dobrze bawiliśmy. Więc sprzęt sportowy, po prostu iście sportowy z możliwością jazdy turystycznej. Tak jak niedawno robiłem Tracera dziewięć, który jest w sumie podobną maszyną na papierze, to Tracer to jest motocykl turystyczny z opcją jazdy sportowej, a to jest motocykl sportowy z opcją jazdy e, turystycznej. To zawieszenie, ten duży skok, dziury, nie dziury, lutujesz. Bujnie ten motocykl czasem, ale wiecie, to jest tak, że on, on bujnie w tym momencie, kiedy trzeba, czyli przerzutka z prawej na stronę, on odbija i znowu siada. I jak już siądzie to zawieszenie, to czujemy już to wsparcie, więc nawet w momencie, kiedy kilka razy przestrzeliłem jakiś zakręt, to po prostu docisnąłem te hamulce i ten motocykl i był cały czas stabilny i wyjechał. Pomimo tego, że było momentami trochę szalenie, Ani razu nie było tak, że naprawdę bałem się, bo czułem, że tracę kontrolę nad maszyną albo że cisnę ją za bardzo. Nie. Czułem, że cały czas ten zapas jest. Bałem się, no bo było dosyć szybko na tym, na tym wyścigu tam raz leciałem już czwarty bieg wykręcony, e, nagle zakręt, który nie wiesz jaki jest tak naprawdę, czy to jest nawrotka, czy, czy otwarty, czy zacieśniający się, nie wiesz, widzisz po prostu barierę i przepaść. No i wiecie, lutuję, hamuję, on się zaczyna mi ślizgać, ja wiecie, trochę wielkie oczy, ale nagle pff, jestem. I się okazuje, że mogłem o wiele szybciej przejechać przez ten zakręt. Genialny sprzęt dla ludzi, którzy kochają jazdę sportową, ekstremalną, a jednocześnie potrzebują komfortu. Motocykl totalnie nie dla mnie, bo byłbym się bał nim jeździć po prostu, bo on jest zdolny do takich rzeczy i ja umiem robić te rzeczy, że autentycznie bałbym się tym sprzętem dawać na co dzień. Trzeba mieć dużo rozsądku, tak samo jak w przypadku wielu innych K T M-ów, żeby ten sprzęt używać z głową, a najlepiej go od czasu do czasu zabierać po prostu na tor albo na takie górskie drogi, gdzie wiemy, gdzie, gdzie nie ma ruchu i mieć tyle oleju w głowie, żeby się po prostu bawić, ślizgać, mieć przyjemność tej jazdy, a nie dać się ponieść możliwościom tej maszyny, bo uff, wydaje mi się, że e, ktoś, kto nie umie jeździć i e, był, będzie bardzo nerwowy, wtedy ten motocykl może się dopiero stać nerwowy, bo jednak mamy sporo tego ruchu zawieszenia. Ostre są te hamulce i, i wydaje mi się, że jak popełniasz jakiś błąd, to on może zapracować. Wiecie, to nie jest nic strasznego, ale trzeba po prostu mieć szacunek do tej maszyny, która jest zdolna do bardzo, bardzo szybkiej jazdy. Ceny nie znam, bo jeszcze nie jest podana oficjalnie, ale czy to ważne? Eee, nie sądzę. Jakieś minusy? No nie wiem, no patrząc, no wiecie, to jest, to jest też doświadczenie, tak jak ja teraz mówię o tym motocyklu, to są pierwsze wrażenia, to jest doświadczenie z jazdy z jednym z najlepszych zawodników e, świata po genialnych drogach, genialnym motocyklem, więc jestem oczarowany. Ale szukać tutaj minusów jakichś? To musiałbym tak pod kątem turystycznym, że nie wiem, że nie ma nawigacji wbudowanej, jakichś takich rzeczy, jest tempomat, ale nieaktywny, czy to są minusy, czy, czy nie. To nie jest motocykl do patrzenia pod tym kątem, to jest motocykl, który chcesz po prostu mieć, bo chcesz sobie czasami dzikować, ale jednocześnie pojechać gdzieś czasami dalej, albo cały czas jeździć dalej i jak już dojedziesz na miejsce, to dzikować. No, to był miły dzień. Więcej będzie w gazecie oczywiście. Pozdrawiam. Cześć.
That was scary, but fun. <laughs> And especially the when we went down, the rain started to fall.
When?
Rain.
Now?
Ten minutes ago, we just went down the...
Yes. Oh wow. Okay. Cool.
Woo, I'm shaking.
Ooh, yeah, yeah, for sure.